Dzień dobry z naszej ulubionej restauracji Valentine Rotti. Tutaj jedliśmy pierwszego dnia, jak tylko dojechaliśmy, i dzisiaj śniadanie. A teraz gdzie się wybieramy? Zamówiliśmy Graba i jedziemy do Batu Caves. Od razu praktyczna informacja, za Graba my zapłaciliśmy 14 zł, to znaczy zapłacimy. O, ale w międzyczasie. To są darmowe autobusy. Szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia, jak ogarnąć rozkład jazdy tego autobusu, ale jest to fajna opcja, nawet tak, żeby usiąść, przejechać dookoła Kuala Lumpur i zobaczyć po prostu najciekawsze miejsca. Bo z tego co wiem, to przejeżdża przez najważniejsze miejsca w mieście. My zapłacimy 14 zł, ale wcześniej pokazywało nam nawet 24, 23 zł, więc w zależności od czasu i miejsca, gdzie was ma odebrać ten Grab, to cena się może różnić. Hello.
Hello.
Yes.
Yes.
O, jaki tutaj śmietnik.
Trochę schodów na nas czeka.
Słynne Batu Caves. Szczerze mówiąc, trochę czekałam na to, żeby zobaczyć, co tutaj się dzieje, bo było bardzo dużo opinii i co tutaj jest. Tutaj jest świątynia hinduistyczna ogólnie i posąg Murugana. Ma on prawie 43 metrów wysokości, jest jednym z największych posągów tego boga, boga wojny. Ale skąd on się tutaj w ogóle wziął? Pod koniec XIX wieku przybył tutaj indyjski kupiec, który wchodząc do jaskini zauważył, że jednej z nich wejście przypomina włócznie właśnie boga Murugana. I tak powstała tutaj właśnie jego świątynia. Świątynia katedralna tak zwana, czyli tam na górę. Zaraz się wspinamy. Żeby wejść na górę, kobiety muszą zasłonić kolana. Także ja już jestem przygotowana. W ostatnim odcinku pokazywaliśmy. Kupiłam spodenki z słonikami. Rozmiar XXL, idealnie mój rozmiar. Więc teraz szybka przebieranka i idziemy na górę. Proszę bardzo, profesjonalnie.
I jedyne 272 stopnie i będziemy już w świątyni katedralnej.
No nie jest lekko.
Nie, ale plus jest taki, że nie ma tutaj małp, bo bardzo często biegają i są agresywne, ponieważ ludzie nauczyli ich, że dają jedzenie i wręcz je wyrywają. No, ale nie ma ich w tym momencie, chociaż na dole były.
Ściana się jara.
Po pierwsze, pierwsze co czuć to kadzidełka, mocny zapach, mocna woń kadzidełek. A oprócz tego specjalnie powiedziałam Pawłowi, żeby nagrał ten posąg, ponieważ tam stoi paw wspomniany, czyli jest to bóstwo właśnie pokazywane w postaci pawia lub koguta. Podczas święta Thaipusam, jest to święto hinduistyczne, zbiera się tutaj bardzo dużo osób wyznających właśnie tą wiarę. Podobno potrafi się tutaj zjawić prawie 1,5 miliona osób, a może i nawet więcej. W każdym razie bardzo, bardzo dużo. Jest to hucznie obchodzone i najczęściej to święto wypada w styczniu lub w lutym.
முருகா முருகாவென்று முத்தெல்லாம் விட்டிடுவோம். உள்ளம் புறமும் முருமுருகனே காண்போம். அங்கு இங்கும் எங்குமே முருகப்பா, முருகனல்லாவிட்டால் மூவுலகம் ஏதப்பா அப்பா.
Miesza się tutaj sporo zapachów. Kadzidełka, pot ludzki, koguty, ogólnie ptaki, więc no, o, jeszcze małpy. Właśnie tutaj widzę, że jedna sobie skacze. W każdym razie, jeżeli podoba Wam się odcinek, w komentarzu wpiszcie kogut. Tuż obok, po lewej stronie w sumie do głównej świątyni są stragany, ale także jest wejście do Villa Cave, albo jakoś tak to się nazywa, nazwa na dole. I tutaj zaraz Wam pokażemy, jak to wygląda, bo widzimy, że dość ładnie.
Oprócz tego jest tutaj pełno straganów, gdzie kupicie coś do jedzenia, jakieś słodkości, napoje i owoce. No właśnie tutaj sprzedają. A, no i jeszcze, a w sumie mówiłam już o słodkościach. Teraz tutaj znowu widzę, że coś słodkiego sprzedają. A my idziemy do kolejnej jaskini. Nazwa na dole, nie jestem w stanie wymówić jej nazwy. I jest ona jeszcze dalej za tą Villa Cave.
Nawet lody jedzą. Ktoś jej dał loda normalnie. Dobry?
Ramayana Cave, ale niestety trwają prace remontowe. No i jest jaskinia zamknięta. Peszek. Podobno wejście kosztuje 5 zł. Kupiliśmy standardowo owoce. Ja tym razem wzięłam mango zamiast ananasa. I pani zapytała się, czy chcę chili. Powiedziałam, że trochę. No trochę to dwie łyżeczki mi wsypała. Plus jeszcze chyba cukier i sól, nie wiem. Ale dając mi to powiedziała, że bardzo smaczne. Więc zobaczmy, jak to smakuje. Ale dziwnie, bo macie posmak mango. Kurde, tego się nie da opisać. Ale dziwny smak. O matko. <laughs> Mega dziwne. No, to nie dla mnie chyba. <laughs> Chow Kit. Nie wiem tylko, czy jak będzie z głośnikiem, znaczy z mikrofonem, dlatego może z tej strony będę nagrywać. Cały czas mam tutaj problem, gdzie mam się patrzeć, ale tutaj już wiem. Idziemy na wspomniany nocny market, chociaż jak widzicie jest jasno. Ogólnie w wielu miastach jest wiele nocnych marketów. Wystarczy tylko wyszukać na mapie. My stwierdziliśmy, że ten odwiedzimy. Zresztą czytałam opinie o nim i są bardzo pozytywne. Więc zobaczymy, czy wytrzymamy do wieczora, bo już w tym momencie jesteśmy głodni, więc poszukujemy jedzenia. Tutaj jest targ i on jest przepełniony ogólnie. Teraz nie wiem, czy ludzie dopiero będą się otwierać, przez to, że to jest nocny targ. Zakładam, że tak. I trzeba się przygotować na miks zapachów. W szczególności, że sprzedają tutaj ryby, więc no, nie oszukujmy się, capi. Śmierdzące duriany. Jeszcze nie mieliśmy okazji próbować. No podobno śmierdzą skarpetą, ale nie próbowaliśmy. A po drugiej stronie targ warzywny.
Wow. To nie jest dla osób o słabych nerwach, a w szczególności dla wegetarian. Co robimy po jedzonku?
Przepijamy.
Jeszcze nie było jedzonka, ale...
I nie było przepijania.
Tak, bo w ogóle to jest taka nasza rada. Jak będziecie się wybierać do Azji, no przez to, że to jest zupełnie inna flora bakteryjna, to my zawsze zaopatrujemy się w seteczki alkoholu mocnego, żeby po każdym posiłku tak.
Zapić sobie.
I w ten sposób przyzwyczajamy nasze żołądki do tutejszej flory. Easy. Jesteśmy pod meczetem.
I nic nam się nie dzieje przez to.
Ja już wiem, że jest bardzo ostra ta zupa, bo spróbowałam. Jeszcze czekamy na danie Pawła. To jest, jak to się nazywa?
Mi curry.
Mi curry z jajkiem. Koszt tutaj na dole się pojawi, bo w tym momencie nie wiem, najprawdopodobniej 13,50.
A ja mam bihun zup. Nie wiem co to, znaczy wiem co to jest. To jest beef, czyli co?
Wołowina.
Wołowina, dokładnie. Ja mam z wołowiną jakiś makaron i dodatki. Próbujemy.
Tak, Paweł ma tradycyjną malezyjską zupę. Pierwsze wrażenie?
Nie jest taka ostra, ale jest. To jest mój smak, tak.
Tutaj masz chili.
Będzie zaraz ostra.
Trochę głośno tutaj, ale nieważne. W spodzie <clears throat> był jeszcze makaron. Moja zupa jest bardzo ostra, znaczy bardzo, jest ostra. Z dodatków, no to tak, kiełki, szczypiorek, skóra z jakiegoś zwierzęcia, nie wiem co to było.
Świni.
Chyba świni, tak, oni tradycyjnie tutaj tak dają. Jajko, kawałek omleta i małża. Tak, to były małże. I jestem już pełna, z nosa mi cieknie, a zupa Pawła to jest typowy taki rosół, tylko że na wołowinie. Coś idealnego na kaca, dobrze doprawione, pieprzne. No i w sumie Paweł już omiótł. <laughs>
Tak, ja już zjadłem. Praktycznie nie jest wcale ostre. Ja jeszcze sobie chili dwa razy dorzucałem, żeby było dla mnie takie odpowiednie.
On by jeszcze dwie kozy tu zmieścił.
Laksa Baru na Chow Kit, między dwoma stoiskami duriana, więc czasami zalatuje, ale jedzenie wyśmienite i teraz nie zgadniecie, ile zapłaciliśmy za całość. 18 zł. To jest nie do opowiedzenia, za dwie zupy plus dwie herbaty, czyli w sumie wyszło po 9 zł na łebka.
I dwie herbaty.
No,
Takie są ceny w Malezji.
liczyliśmy, bo tam jest taki cennik i stwierdziliśmy, o, to jakieś 3 dyszki wyjdzie. A on mi mówi 18, chociaż wyszło mu 18,50, stwierdził, żebym dała mu 18. Wow! Polecamy, polecamy w 100%. Po dwóch dniach ciągłego chodzenia dzisiaj przyszedł czas na wypróbowanie darmowej komunikacji w Kuala Lumpur, bo takowa jest. Jest kilka linii, bodajże 5.
Pomarańczowa, czerwona, różowa, zielona i niebieska.
Tak, czyli 5, dobrze pamiętam. I tą komunikacją można przejechać tak na dobrą sprawę tutaj w centrum.
Dookoła centrum.
Tak. Ogólnie jest to dobra opcja, jeżeli nie macie zbyt dużo czasu, chcecie wsiąść po prostu przykładowo w niebieską linię, bo ona tutaj się kręci tak po centrum i zwiedzać w ten sposób Kuala Lumpur.
Ale niby mają jeździć co 15 minut, a siedzimy już 20 i nie przyjechał, ale widzieliśmy, że jechał, jak staliśmy po kawę w McDonaldzie.
Tak, bo jesteśmy tutaj przy McDonaldzie i w sumie to też jest dobry tip. Zainstalujcie sobie aplikację McDonalda, ponieważ tutaj możecie złapać fajne okazje na dobrą, prawdziwą kawę, bo najczęściej tutaj serwują niestety rozpuszczalną.
I słodko.
Bardzo słodką. Trzeba podkreślać, że bez cukru.
No tak. Podobnie.
Po przejeździe jest to mega, mega opcja, serio, bo macie po pierwsze darmowy przejazd, darmowy Wi-Fi, fakt, że słabe, ale co z tego, jest darmowe, więc możecie sobie sprawdzać na mapie, gdzie dokładnie jesteście i kiedy chcecie wysiąść. Kiedy chcecie wysiąść, trzeba nacisnąć czerwony przycisk stop. Następnie na ekranie wyświetla Wam się informacja, jaki jest następny przystanek oraz po angielsku mówią, jaki jest następny przystanek, więc jest to genialna opcja, naprawdę. Szkoda, że wcześniej tego nie ogarnęliśmy, ale nie powiedziałam, gdzie wylądowaliśmy. Na Chow Kit znowu, ponieważ tutaj jest bardzo dużo straganów z jedzeniem, a my szukamy śniadania.
My szukamy śniadania o godzinie 11.
Tak.
Jeszcze co do autobusów. W opisie macie dwa linki, które bardzo dobrze się sprawdzą, jeżeli będziecie chcieli użyć tych darmowych przejazdów, ponieważ niektóre linie łączą się, to znaczy mają wspólny przystanek i w ten sposób...
I można się przesiąść na dalszą trasę.
Tak. I jeszcze jest ważna informacja, że ten autobus jeździ w jedną stronę, to znaczy nie ma... Cały czas w kółko jeździ, o, dokładnie.
Dzisiaj zaczynamy tak.
Ryż i makaron, do tego ciepła, znaczy gorąca herbata i gorący napój cytrynowy. To jest śmieszne, bo Paweł zamówił, myślał, że dostanie coś napój taki cytrynowy, no zimny, a dostał z gorącą wodą, więc to jest ciekawe. A tutaj podeszliśmy i w sumie babeczka nie mówi w ogóle po angielsku, ale pomogli nam tutaj panowie. Wytłumaczyli co i jak. No i tylko powiedzieliśmy, że chcemy, ja chciałam makaron, Paweł chciał ryż. No i proszę bardzo, mamy.
Mamy makaron z ryżem.
Jak smakuje?
Mi bardzo.
Ostre?
Mi bardzo z tego względu, że ja lubię takie klimaty, także.
Ostre?
Jeszcze nie czuję ostrości, a jest takie...
Ale jest papryczka chili i tutaj, czyli będzie ostre. Jest ostro jak zawsze. Paweł powiedział, że chce średnie. Ja powiedziałam, że tylko trochę. Ale mamy tutaj papryczki chili. No i będzie dwa razy paliło, no jak standardowo.
Nie mówi się dwa razy paliło, tylko mówi się dwa razy piekło.
Mhm. Ale bardzo dobre. I czuję tutaj ten sos rybny czy ostrygowy. W każdym razie nie widzę ryb, a zajeżdża rybą. I całe kawałki czosnku widzę. Genialne. Już wiem, czemu czułam tutaj owoce morza, znaczy ryby. Mam kawałek ośmiornicy. No i kurczak. A to jest chyba jeden kawałek taki. Nie sądzę, że to daje taki posmak. Znaczy taki zapach, ale wow.
No, ostrygowy dodatkowo.
No, ostrygowy.
Tak sobie idziemy i tak sobie myślimy, że Kuala Lumpur to betonoza, ale fajnie jest wplecione w to wszystko, w tą całą betonozę zieleń.
Tak, bo pomimo tego, że no wszędzie macie ten beton, naprawdę dosłownie wszędzie, to mimo wszystko gdzieś próbują wcisnąć te drzewka, krzewy, kwiaty i to jest bardzo fajne. Więc w tym jest to taka betonowa dżungla z dżunglą, bo czasami można się poczuć naprawdę jak w dżungli. A, przystanek.
Tak.
Kolejna historia, jeżeli chodzi o autobus, darmowy autobus.
I uprzejmość Malezyjczyków.
Mieliśmy kierowcę opiekuna, dbał o nas, cały czas się pytał, czy jest wszystko ok. Ogólnie nie wpuszczał, my na samym przodzie staliśmy, bo ten autobus był przepełniony.
I przez to, że
My tam staliśmy, nie wpuszczał ludzi naprzód, tylko tyłem mieli wchodzić.
od razu wyganiał, machał, żeby ludzie wsiadali tyłem, żeby nam nie przeszkadzać. Tak zrozumieliśmy.
Tak, i za każdym razem, jak nawet kogoś wpuszczał, to później zanim po zamknięciu drzwi się pytał, czy wszystko jest ok. No po prostu genialny człowiek, a oprócz tego jeszcze takie dwie blondynki przychodziły przez ulicę. Krótkie spodenki, blond włosy oczywiście piękne.
To zaczął gwizdać.
I tak, i zaczął ha, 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 hi, hi. No po prostu taki słodziak z niego był. <laughs> Bardzo, bardzo uprzejmy. Teraz jechaliśmy linią czerwoną i tak jak mówiłam, on robi w jedną stronę tylko się, w jedną stronę tylko jeździ.
Czerwoną.
Więc jeżeli chcecie przyjechać do konkretnego punktu, to czasami trzeba przejechać powiedzmy połowę trasy więcej, to po prostu w drugą stronę nie jedzie siłą rzeczy. A my teraz idziemy do Taman Botani Perdana. Perdana to jest park, z tego co już się domyśliłam. Nie, Taman. Taman to jest park, sorry.
Taman Botani Perdana.
Darmowa atrakcja. Zobaczymy, jak wygląda ogród. Gdzie jesteśmy?
Tu. Tu jesteśmy. You are here. I taki ten park jest ogromny.
YouTube.
Ale patrz. Bird Park.
Tak, bo oprócz tego tutaj można pójść do parku ptaków. Wyjście kosztuje jakieś 79 albo 78 zł. To powiedzmy 80. Jest też ogród motyli, tylko nie widzę go tutaj akurat, chyba że w opisie gdzieś jest.
Też nie widzę. Hibiskus. Tu Deer Park. Deer?
Deer Park?
Poważnie?
Jeleni Park?
13.
Tu.
No to.
Jelenie?
No wychodzi, że
I jest tutaj też kiosk, no to jest galeria orchidei i podobno też jest za free, więc tam ja koniecznie, bo uwielbiam orchideę. O matko, one są
mamy cały dzień na to.
gdzieś tu. No w każdym razie widzicie, park jest spory.
Jest nasz ptasior. Słychać naszego ptasiora, ale nadal nie wiemy, co to są za ptaki.
One robią tak uuu, au, au.
Tak.
<laughs> Tak, my i naśladowanie ptaków. No, widać, genialnie nam to wychodzi.
Baobab. Wiecie, ile on ma w sobie wody? Potrafi przechowywać 120 tysięcy litrów. To jest 500 tysięcy szklanek wody. To jest informacja. To, co mi się bardzo podoba, to tablice informacyjne. Można znaleźć bardzo ciekawe informacje. Na przykład, że te drzewa mają czerwone, słodkie owoce, które przyciągają ptaki, które oczywiście zapylają je i później kwitną piękne, czerwone kwiaty. Atrakcja dla dzieci i w sumie też dla dorosłych, czyli bambusowy plac zabaw. Można pochodzić, wejść na te bocianie gniazdo, przynajmniej tak mi się z tym kojarzy, a tuż obok jest taki klimatyczny biały most. Chcieliśmy pójść pierw do tego parku jeleni, ale już on jest tam gdzieś daleko. Zmieniliśmy trasę. To chwilę, o tutaj, może tutaj. I zmieniamy trasę. Musimy usiąść i w końcu ogarnąć, gdzie w ogóle jesteśmy. To, co jest pomocne, to znaki. Nie da się tutaj zgubić. Jesteśmy w połowie drogi. I już wam możemy powiedzieć, że jeżeli chcecie odpocząć od zgiełku miasta, to to jest idealne miejsce. Słychać tu tylko śpiew ptaków, odgłosy ogólnie zwierząt, no i woda. Zero miasta, a jesteśmy w centrum. Genialnie. No to nici z orchidei. Gdzieś tam one były i to jest ogólnie kiosk, czyli budka, gdzie można kupić, znaczy no sklep. A tutaj mamy kolejne wejście główne, znaczy wejście główne, kolejne wejście do parku. Dla brzdąców mały plac zabaw.
No nie taki mały.
Znaczy no nie jest mały, to fakt. A, bo tam jeszcze się ciągnie. No dobra, to cofam. Duży park zabaw. Plac zabaw.
Jest tutaj intensywny zapach kwiatów. I upalnie. Znaczy, może nawet nie, że upalnie, tylko jest bardzo wysoka wilgotność. Jesteśmy cali mokrzy. Pomimo, że słońce w sumie próbuje się przebić i może lepiej, że nie pali dodatkowo, bo mogłoby być ciężko.
Jeleni szukamy. Sami jak kurde te jelenie.
Mam jednego.
A.
Niestety pokażę tylko z daleka, bo bateria nam pada w aparacie i musimy ją oszczędzać na zdjęcia. Ale jelenie są, sarny też. Nie chciałam się poddać i znalazłam ogród orchidei, ale aktualnie trwa konserwacja i <laughs> nie dostaliśmy się. A tuż obok jest ten park ptaków, o którym wspominałam. Słychać śpiew, ale niestety te ptaki są w klatkach. Ogólnie słyszeliśmy, że bardzo fajna jest ta atrakcja, więc w szczególności jak jesteście tutaj z dziećmi, no to dla dzieci to coś może być. Widzieliśmy latającego, nie tylko jednego, bo kilka bocianów. No ale to są nasze narodowe ptaki, więc dla nas żadna atrakcja. Ale nie mówimy, że nie, bo nie byliśmy tam, więc nie możemy wydać opinii, czy to jest ok, czy to też nie jest ok. Musicie zdecydować sami. My tylko informujemy, że jest taka opcja.
Influencerko, powiedz, co kupiłaś.
Kiedyś w Tajlandii jedliśmy właśnie takie, one przypominały mi bardzo babciny racuchy. No i jak to zobaczyłam, to oczywiście się zatelepałam. No i kupiliśmy. I z jakimś sosem, nie mam zielonego pojęcia, co to jest za sos. A racuchy wyglądają no zacnie, ale trzeba je pierw spróbować. Zobaczmy, czy to racuchy są na pewno. Tak, <laughs> racuchy.
To dawaj.
Ale w ogóle nie są słodkie, są cieplutkie.
Ciepłe?
Jeszcze ten, tak, są nawet gorące.
Gorące są nawet.
Trzeba by było sos jeszcze rozpracować. Zaraz ogarniemy to. Co to za sos?
Ale słodki, dobra. Te nie są w ogóle słodkie, a sos jest słodziutki. Co to za sos? Nie mam zielonego pojęcia. Jest zielony. Nie wiem, co to za sos.
Dobry.
Tak. Bardzo dobre. Tylko teraz ogarnij się, jak to zjeść.
No ogólnie zajebiste to jest. Mi to smakuje.
A, no i taka paczuszka. Ich jest tutaj 5. 6 złotych.
6 ringgitów. I zaczął się czas modłu. Bo meczet z tej strony. A teraz już idziemy do hotelu i idziemy sobie na basen pochillować. 48 piętro.
Macie tutaj w Kuala Lumpur wiele hoteli, które mają basen na dachu. Właśnie my jesteśmy w jednym z takich. I tutaj akurat są dwa baseny. Jeden na 8, drugi właśnie na 48. I zatem na 8 piętrze się nie płaci, natomiast tutaj się płaci 10 ringgitów, czyli 10 złotych za jednorazowe wejście per dzień, za osobę. Na innych basenach słyszeliśmy, że trzeba na przykład rezerwować miejsce. W tym hotelu nie trzeba, więc po prostu poszliśmy, zapłaciliśmy i jesteśmy.